Świeci, widzę.
Dziewiąte.
Piętro dziewiąte.
I tu trzeba kliknąć. To nie ma automatycznych drzwi. Wiesz.
Czekaj, zaraz jakby zaraz zobaczysz tą windę. To jest zamknięte, czyli tu już nie ma. A tu jest nasz dom, nie wejdziemy, nie ma przejścia do tego. Może tam by było, ale raczej nie.
Tak. Uciekła nam chyba winda.
Nie uciekła?
Nie uciekła. Honor zwrócony. Honor. Siema, to ja. Fajna winda. Tu coś jest w ogóle.
No. Jakieś śmieci. Ludzie nie dbają.
No. Przykro. Szczerze.
No.
Ósme.
Jakieś papierki od żabki pewno.
Tak. Jak oni w ogóle to wrzucili? Ciekawe. Nie no, pewnie jakiś szczelina się znalazła. Ale brak szacunku, oni spółdzielnia tutaj wydaje.
A tu numer jest.
No, numer. Nie podaję, ja nie podaję, nie? Bo jeszcze ludzie będą dzwonić bez powodu. Tutaj jest dla niewidomych w ogóle. Ona się automatycznie nie otwiera w ogóle chyba. Otwiera. Dobra.
Ej, czy w ogóle jaką inną?